Kondycja finansowa firmy oraz wygasająca umowa sponsorska z klubem piłki ręcznej to główne tematy wtorkowej konferencji prasowej zarządu Targów Kielce. Wiceprezes Targów Bożena Staniak przedstawiła wyniki audytu prowadzonego przez biegłych rewidentów, z którego wynika, że sytuacja finansowa Kieleckiego Ośrodka Wystawienniczego jest bardzo dobra. Według wstępnych wyników zysk firmy wyniósł w dwa tysiące trzynastym roku prawie sześć milionów złotych. W poprzednich latach targi przynosiły ponad dziesięciomilionowe zyski. Spadek wynika z konieczności poniesienia kosztów wkładu własnego, inwestycji wartej ponad sto pięćdziesiąt milionów złotych, współfinansowanej ze środków Unii Europejskiej.
To był trudny pięcioletni okres y, y, zasypywania dziury, prawdę mówiąc, jaka dzieliła nasz ośrodek nie od czołowych, ale od takich średnich ośrodków europejskich. Dzisiaj z dumą możemy powiedzieć, że nasze warunki nie odbiegają już od warunków europejskich. Możemy z pełnym przekonaniem zapraszać tutaj każdego. Zbudowaliśmy nie tylko nowe hale, zbudowaliśmy nowe terminale wjazdowe, wejściowe, zbudowaliśmy centrum kongresowe, parking, tego wszystkiego, co nam wcześniej brakowało.
Największe emocje podczas konferencji wzbudziła jednak kwestia finansowania klubu piłki ręcznej. Targi zaproponują klubowi sportowemu Vive Targi Kielce przedłużenie o kolejny rok umowy sponsorskiej. Firma proponuje zachowanie prawa do umieszczenia swojej nazwy w logo klubu i utrzymanie wysokości finansowania na dotychczasowym poziomie. Prezes zastrzegł jednak, że jeżeli zgody nie będzie, to Targi Kielce nadal będą wspierały klub, ale w zdecydowanie mniejszym stopniu.